Uhu, jak dobrze jest być w domu. Przepraszam, dzisiaj jestem troszkę później, dlatego że do domu wróciłem z mojej podróży późno, a w zasadzie wcześnie dzisiejszego ranka, więc nie zdążyłem się też za bardzo wyspać, ale jestem już, jak to się mówi, back to the office i działamy. Dzień szósty. To znaczy integruj się z tymi, którzy będą cię wspierać albo będą również brali udział w podobnym wyzwaniu, albo będą mieli podobne cele. Dzisiaj chcę was zachęcić, żebyście waszym celem i waszym wyzwaniem podzielili się przynajmniej z trzema osobami, ym, o których przynajmniej możecie pomyśleć, że będą chciały was wspierać, czyli będą zainteresowane waszymi postępami, będą chciały wysłuchać was po tygodniu, po dwóch tygodniach, bo wciąż jeszcze mamy sporo dni do końca i będą was zachęcać. Jeżeli te osoby także biorą udział w wyzwaniu, albo także chcą schudnąć, mieć lepszą kondycję, wytrzymałość, wchodzić po schodach zamiast używać windy, dojeżdżać kozą jakąś do pracy zamiast samochodem, to cudownie. Od dzisiaj możecie wszystkie moje jazdy oglądać na żywo, to znaczy oglądać, widzieć, gdzie jestem na Endomondo, link poniżej. Na Stravie wszystko będzie też publikowane łącznie ze zdjęciami, które automatycznie z Instagrama na Stravę będą przechodziły. Zaglądajcie także na fanpage szajbajk, ponieważ na, na Facebooku, ponieważ tam będę wam y, mówił z wyprzedzeniem przynajmniej kilkugodzinnym, y, gdzie będę. To dla miejscowych zielon-, zielonogórzan, a kiedy będę gdzieś wyjeżdżał dalej, gdzie będę jeździł i o której godzinie wspólne jazdy, ustawki z Szajem będą publikowane. Pamiętajcie, szósty dzień, integracja. Potrzebujesz ludzi, którzy cię będą wspierać. Będzie to pewnie żona, partnerka, partner, przyjaciel, albo bliscy znajomi, dobrzy znajomi z grupy na Facebooku albo, albo z forum. Bardzo ważne, żebyście nie byli sami w tym wyzwaniu, bo od dzisiaj jeździmy, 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 jeździmy. Trzymajcie się. Dzisiaj po południu yy, można powiedzieć, że już końcowy test, chociaż ten jeszcze krótkodystansowej grupy Xterra. Będzie ciekawie, do zobaczenia, hej!